Cześć, czołem, dzień dobry. Witam Was w kolejnym PresskaNews. Dzisiaj mamy czwartek, wybiła godzina 12 i, że tak powiem, jadymy z tym koksem. Ja sobie jeszcze tylko oczywiście w ramach małego small talku, bo ciekawa jestem, co tam u Was. U nas dzisiaj słońce. Jak pisałam w newsletterze godzinkę temu, 2 dni słońca, 2 dni deszczu, dzień słońca, 2 dni deszczu, dzień słońca. Taką mamy mniej więcej rzeczywistość. Więc generalnie mamy kałużę na trawniku, ale dzisiaj słońce, więc to mnie akurat bardzo cieszy. Dobra, ja jeszcze tylko udostępnię tego live'a, bo już umiem <laughs> w grupie. Napiszemy coś. Okej, opublikuj. No i dobra, i już jestem. Dzisiaj taki trochę inny live niż zwykle, ponieważ tak jak obiecałam Wam taki układ, coś co słychać w świecie WordPressa, trochę merytoryki, coś co słychać w naszym świecie, w naszym światku, w naszym biznesie, to dzisiaj skupimy się głównie na tym trzecim. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj ruszyła przedsprzedaż kursu, który ja jednak nazwałam Bezpieczne dzieci w sieci. Dlaczego? Dlatego, że to jest taka zachęta, taka moja zachęta i mój apel do tego, żeby jak najwięcej osób zainteresowało się tym, co ich dzieciaki, co ich pociechy robią w internecie, gdzie tam bywają, co odwiedzają, kogo śledzą, po co tam są, co tam publikują, jak wyglądają ich interakcje, z kim się tam komunikują. Myślę, że tu jest bardzo duże pole do działania nas dorosłych, a odnoszę takie wrażenie, że wiele osób właśnie z nas dorosłych myśli sobie tak: ja się nie znam, ja nie nadążam, te wszystkie social media, tego jest za dużo, ja nie rozumiem tych dzieciaków, nie wiem, o co w tym internecie chodzi, jestem nietechniczna czy nietechniczny, nie dam rady i tak dalej, tak? I w związku z tym, że bardzo często się spotykam z takimi gdzieś z takim podejściem, czy z takim myśleniem o w ogóle tematyce dzieci w sieci, no to postanowiłam po pierwsze wypuścić tam te kilka wpisów na blogu, a po drugie, i to już też w zasadzie dzięki temu, że ludzie pytali, że wy sami do mnie pisaliście, zrobić, zamknąć to trochę w kursie, ale dlaczego w kursie i jak i dlaczego my to, że tak powiem, za chwilę. Dobra, łyk kawy, bo to trzeba.
Dzisiaj kubek jest jaki jest, taki zwykły, jesienny. Okej, zacznijmy od tego, dlaczego my. W sensie, to nie jest do końca kurs przygotowany tylko przeze mnie. Znaczy owszem jest, w sensie samych treści i jakby przygotowania, opracowania tych treści, to tak. Natomiast ogromną rolę i dużo roboty wykonał tutaj akurat mój mąż, więc, że tak powiem, to jest taka nasza wspólna praca i o ile w kursie go nie zobaczycie, <laughs> bo to nie ten typ, o tyle naprawdę wiele rzeczy on przeanalizował i wiele narzędzi on przeanalizował i tak jak temat dzieci w internecie pojawił się u nas w zasadzie wraz z pojawieniem się dzieci, tak rzeczywiście w te wakacje przysiedliśmy i przeanalizowaliśmy możliwości, to co można zrobić, jak można dzieciakom pomóc, jak można też dzieciaki uczyć, ale też trochę jak można trzymać rękę na pulsie albo, że tak powiem, ułatwić sobie, nie wiem, czy egzekwowanie, czy po prostu ułatwić sobie życie wraz z zasadami, jakie z dziećmi ustalamy odnośnie korzystania z internetu i z urządzeń elektronicznych. Więc dlaczego my? Dlatego, że naprawdę przesiedliśmy nad tematem. Po prostu lipiec, sierpień, ojejku, zapomniałam, że nie mogę się ruszać. Dobra, lipiec, sierpień to rzeczywiście były takie miesiące, czy to się rypnie zaraz? Nie powinno. A, już się nie ruszaj. Lipiec, sierpień to były takie miesiące, kiedy naprawdę przysiedliśmy nad tematem, wiele rzeczy sobie przepróbowaliśmy, gdzieś tam sporo rozwiązań przetestowaliśmy i wybraliśmy takie, które nam ułatwiają życie. Dlaczego teraz? No dlatego, że ten temat się akurat u nas pojawił, tak? Jedną z naszych takich, ja wiem, trochę niepisanych zasad, bo to nie jest do końca tak, że dziecko u nas kończy 13 lat i dostaje koniecznie swój telefon i ma do niego nieograniczony dostęp, to tak nie wygląda. Ale 13 rok życia to jest taki moment, kiedy, nie wiem czy wiecie, w ogóle <laughs> dzieci nabywają pewnych praw, jakby więcej, ale też nabywają już odpowiedzialność za swoje czyny w jakimś zakresie i to ustawodawca u nas w kraju, że tak powiem, przewidział i zapisał w odpowiednich tych, więc myśmy tak uznali, że to jest taki wiek, kiedy rzeczywiście u nas dzieciaki dostają swój telefon, mogą z niego korzystać na ustalonych zasadach. No i cały czas mamy jakby w głowie, że telefon, urządzenia, internet to jest pewien przywilej, tak? To nie jest obowiązek, to jest pewien przywilej, przynajmniej u nas w domu tak to wygląda. Dlaczego teraz? <laughs> Dlatego, że my już mamy dwoje dzieci powyżej 13 roku życia, dwoje kolejnych to będą najbliższe 2 lata, więc, że tak powiem, temat jest cały czas na czasie. Jeśli chodzi o to, co będzie w kursie, To tak jak mówię, jakby trochę zebranie tego wszystkiego, co sobie przeszliśmy, ale już z takich konkretów, jakby zmierzając do brzegu. Po pierwsze tutoriale, czyli instrukcje i to będą instrukcje dotyczące trzech aplikacji. To są aplikacje na wszystkie trzy najbardziej popularne systemy, czyli iOS-a, Androida i Windowsa. I to są aplikacje wspomagające jakby zarządzanie zasadami, ale to też są aplikacje, jedna z nich dosyć, że tak powiem, nawet mocno kontrolująca, co dzieciaki robią w sieci. Więc jak gdyby to będzie do zastosowania, do dostosowania do waszej rzeczywistości, tak? To nie jest tak, że ja jakoś tam wpadłam na genialny pomysł, że mam monopol tutaj teraz na wychowanie czy uświadamianie dzieci odnośnie internetu, nie, broń Boże. Natomiast tak, my się zdecydowaliśmy na te trzy aplikacje i ja gdzieś tam tym się podzielę, ale też po prostu zwyczajnie Wam pokażę, to zainstaluj, jeśli potrzebujesz tego, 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 zainstaluj to, poustawiaj tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Tak, po prostu dostajecie gotowe instrukcje, co, jak, gdzie i już nie musicie robić własnego researchu, własnego szukania apek do tak zwanej kontroli rodzicielskiej jest naprawdę w internecie mnóstwo. W kursie dostajecie też przewodnik. Ten przewodnik to będzie taki e-book dotyczący tego, czego dotyczyły wpisy na blogu, ale będzie trochę poszerzony tam jeszcze o jakieś jedną czy dwie tematyki. I przede wszystkim dowiecie się z tego e-booka, czy będziecie mieli pod ręką informacje, jak dzieciaki obecnie korzystają z sieci, co tam robią, z jakich kanałów social media korzystają, co w tych kanałach mogą robić, nie wiem, jakie są najpopularniejsze gry, czego się obawiać, a co <laughs> ewentualnie może być fajnego w grach internetowych. Więc no jakby taki przewodnik trochę po tym, że tak powiem, co dzieci robią w sieci, tak? Ponieważ, i tutaj ja sama byłam zdziwiona, okazuje się, że dzieciaki korzystają z internetu całkiem inaczej niż my dorośli. To powiem już nawet dwojako, to znaczy inaczej korzystamy my 30-40-latkowie, inaczej korzystają 20-latkowie, a inaczej dzieciaki, które właśnie gdzieś do internetu zaczynają zaglądać, czyli w wieku tych nawet 11-15 lat, nie? Trzecia rzecz, którą otrzymujecie w kursie, to jest słowniczek, słowniczek pojęć. To jest taka rzecz, która ułatwi Wam zrozumienie, o czym te dzieci do mnie mówią, tak, i jakby znaczy będziecie mogli lepiej się z nimi dogadać, lepiej zrozumieć, ale też będziecie wiedzieć, gdzie wasze dziecko przebywa w zależności od tego, jakiego słownictwa używa, tak? Jeżeli ktoś będzie mówił o donatach w trakcie jakichś tam filmów, to będziecie wiedzieli, o czym będzie mówił. Tak po prostu i zwyczajnie.
Checklisty to takie, nie wiem, 2-3 pliki PDF, które przypomną czy pomogą ustabilizować sobie w ogóle pracę, rozmowy, kontakt z dziećmi odnośnie tematyki internetu w ich życiu. I zasadnik, to jest takie coś, co sobie wymyśliłam tą nazwę. To jest taki papier, nie wiem, zbiór zasad, które myśmy sobie z dziećmi wypracowali. Troszeczkę, które też narzuciliśmy, no bo wiadomo, no po prostu z niektórymi zasadami nie ma za specjalnie dyskusji. Natomiast to rzeczywiście jest kwestia tego, co my wypracowaliśmy na przestrzeni ostatniego nawet roku, bo testowaliśmy sobie różne podejścia, testowaliśmy też różne jakieś tam rozwiązania. Ja pamiętam, że jak nasze dzieci poszły do szkoły, to okazało się, że w szkole w regulaminie jest taka informacja, że można przynosić telefony komórkowe, ale bez zgody nauczyciela nie można z nich korzystać. No to ja pomyślałam, no to w zasadzie dzieciom nie jest potrzebny telefon komórkowy w szkole, skoro do szkoły mamy kilometr 200 metrów, no bez przesady, tak? <laughs> Po co? No jak rozmawiałam z panią pedagog, to pani pedagog zapytała, a które z państwa dzieci nie ma jeszcze telefonu swojego? I ja wtedy pomyślałam sobie, Boże, jesteśmy chyba Amiszami w tej wiosce. Bo wtedy jeszcze żadne z naszych dzieci nie miały własnego telefonu komórkowego, więc wiecie, żyć nie umierać, nie? W tej chwili to się troszkę zmienia, w tej szkole to też bywa różnie, wiecie, ja mam wrażenie, że przez pierwszy rok, bo to akurat jak nasze dzieci poszły tutaj do szkoły, to ten punkt w regulaminie wszedł, ja mam wrażenie, że przez pierwszy rok nauczyciele mega go pilnowali, trzeba było, jeżeli ktoś chciał się tam z komórki korzystać, to tak naprawdę siedział w toalecie przez całe przerwy, natomiast w tej chwili jakoś sobie sami już odpuścili. Dobra, więc co w kursie to mniej więcej tyle. Jeżeli chodzi o sposób pracy, to jest tak, że kurs rusza 1 grudnia, to znaczy 1 grudnia wszyscy otrzymujecie po prostu na maila wszystkie treści przygotowane i możecie sobie bez żadnego problemu korzystać z tego, z czego akurat potrzebujecie. To nie będziemy jakoś przechodzić tygodniami, że w pierwszym tygodniu to, w drugim to i tak dalej, tylko po prostu dostajecie całość, całą paczkę. W tej chwili trwa przedsprzedaż tego kursu. W opisie do live'a jest link. I teraz uwaga, to jest link do tak zwanej one-time offer. A one-time offer to jest coś, co ja przygotowuję dla ludzi, których bardzo lubię, czyli ludzi, którzy mnie słuchają, czytają, są odbiorcami newslettera, jakoś śledzą i tak dalej. Więc jeżeli oglądacie tego live'a, to ten one-time offer dotyczy i jest przygotowany również dla Was, ale tak jak nazwa wskazuje, to jest one time, tak? To znaczy otworzysz tego linka, masz 20 minut na decyzję, czy kupujesz kurs za 79 zł. Jak mija te 20 minut, tak, mija też oferta tych 79 zł i ona się zamienia na 149, to nadal jest oferta przedsprzedaży, bo w normalnej sprzedaży po 1 grudnia kurs już będzie chodził za 199 zł, więc No, naprawdę warto dzisiaj. Tak po prostu. Na ile kurs mamy, zaczynają się pytanka i fajnie. Znaczy pojawiło się pierwsze, Olga, cześć, w ogóle fajnie, że jesteście. Na ile kurs jest uniwersalny, a na ile dotyczy polskich realiów? Raczej dotyczy polskich realiów, tak bym powiedziała, bo jakby nie mam doświadczenia, nie za bardzo gadam też, nie robiłam researchu za granicą. Aplikacje działają za granicą, tak? Znaczy w tym sensie, no to aplikacje działają, natomiast ja nie mam pojęcia jakby w jakich social mediach siedzi młodzież na przykład w Norwegii, tak? Z czego korzysta. Podejrzewam, że to jest trochę podobnie i no, mogę ewentualnie spróbować, ale wydaje mi się, że nie ma nawet takich statystyk za bardzo, więc jakby w kursie opisuję najbardziej popularne miejsca, w których młodzież jest. Natomiast też bardzo, bardzo, bardzo zachęcam do kontaktu z dzieciakami, nie? Do tego, żeby przede wszystkim rozmawiać, żeby się pytać, żeby wiedzieć, co te dzieci, co wasze pociechy robią w danych miejscach, dlatego że jakby dla każdego, podejrzewam też dla każdego młodego człowieka pobyt czy bytność, czy jak to zwać, w konkretnym jakimś miejscu w internecie będzie służył, nie wiem, zaspokojeniu innych potrzeb często, nie? To czasem tak będzie, że ktoś będzie na Messengerze tylko po to, żeby mieć kontakt z grupką klasową, ale już na WhatsAppie będzie rozmawiał z przyjaciółką, czy przyjacielem, czy nie wiem, na Facebooku poznawał nowe osoby, czy no jakby tutaj w każdym tym kanale social media każdy z nas realizuje, czy zaspokaja trochę inne potrzeby, z dzieciakami pewnie jest podobnie. Tak jak mówię, nie śledziłam, co robią dzieciaki poza granicami Polski, ale zakładając, że jest 4 czy 5 najbardziej popularnych gier takich platformowych na świecie, no to jestem przekonana, że to jest 4 czy 5 najbardziej popularnych gier zarówno w Polsce, jak i Norwegii, jak i w Niemczech i Hiszpanii, tak? Jak gdyby kwestia tego, która z tych gier spodoba się akurat twojemu dziecku, no to to już jest kwestia do przegadania z własną pociechą. W jakim sensie uniwersalny? No w takim, że aplikacje działają wszędzie, więc nie wiem, mam nadzieję, że odpowiedziałam na pytanie. Dobra, to tyle na dzisiaj, słuchajcie. Minęło nawet w zasadzie 15 minut, więc się w miarę zmieściliśmy. Tak jak mówiłam, link jest w opisie. Mam nadzieję, że ten live dotrze. Jeżeli chcecie, no dobra, jeżeli chcecie, możecie się tym linkiem podzielić też ze znajomymi, ale błagam, no tak wiecie, <laughs> z tymi bliskimi znajomymi, dobra? Natomiast tak, ja będę chciała dotrzeć z kursem jak najszerzej, bo wiem, nawet tak w zasadzie kiedyś, całkiem niedawno, mieliśmy takie spotkanie po prostu ludzi, którzy którzy chodziliśmy do tego samego ogólniaka, klasowe. Przyszło nas 10 dziewczyn. Spotkanie było zarąbiste, ale między innymi się okazało, wiecie, ja myślałam, że po prostu jakby nasze pokolenie, tych 30-40-latków, to już jest pokolenie ludzi, którzy z komputerem za pan brat. No a właśnie się okazało, jak tak rozmawiam, czy na przykład z moimi kuzynami, czy tam gdzieś właśnie ze znajomymi, że oni mi czasem mówią, a wiesz co, nie wiem, no ma ten telefon, ale nawet nie wiem, co tam robi, ja się na tych YouTubach nie znam, nie za bardzo wiem, o co chodzi, więc wiecie, no. A o ile w internecie jest rzeczywiście mnóstwo fascynujących miejsc i wiemy, jak można fajnie się w nim bawić, śmiać, nie wiem, uczyć, spędzać też fajnie czas, o tyle jest też w internecie mnóstwo zagrożeń. Nasze dzieci mogą zostać naciągnięte na kasę, mogą zostać skrzywdzone przez kogoś, mogą zostać wykorzystane, ale nawet nie w takim sensie, wiecie, daleko, daleko, nie wiem, w takiej mocy tego słowa, tak? Tutaj teraz niech każdy sobie skojarzy, co chce, ale też w takim emocjonalnym, nie? Że po prostu ktoś będzie udawał jakiegoś przyjaciela, ktoś, nie wiem, poda się za 13-14-latka, mimo że jest starszy, będzie udawał jakiegoś przyjaciela, będzie wysłuchiwał, a potem nagle zniknie. Takie rzeczy się dzieją w internecie i to trzeba gdzieś tam, mam wrażenie, że warto to monitorować, warto z dzieciakami rozmawiać, warto się w ogóle tym tematem zająć. No już nie mówiąc o tym, że właśnie jeżeli macie jakieś zasady korzystania z internetu, to są aplikacje, które Wam ułatwią <laughs> egzekwowanie i ustawienie tych zasad. No i właśnie stąd i po to ten kurs. Chociaż słowo kurs mi tu nie pasuje, no ale zwał jak zwał, tak. Więc jeżeli ktoś chce dołączyć do kursu online Bezpieczne Dzieci w sieci, to dzisiaj jest dobry moment. Klikacie po prostu sobie na linka w opisie, zakupujecie i 1 grudnia otrzymujecie wszystkie treści na maila. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki Wam wszystkim za uwagę i pa pa.